Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy coś, czego jeszcze nie widziałam, a przynajmniej nie w wydaniu Star Stable'owym, bo ogólnie na YouTube jest to bardzo popularne i w sumie nie wiem, po co są te wszystkie wstępy, bo wy kurde widzicie już tytuł, ale dobra. Dzisiaj kręcimy kołem fortuny i to dzisiaj koło fortuny wybierze nam outfit. Yy, no, dla mnie to chyba dobrze, bo tak jak już się mogliście przekonać na ostatnim filmiku, na własnych patrzałkach widzieliście, że ja nie umiem w outfity, więc zobaczymy, czy koło fortuny jest to lepsze, czy jednak nie jestem aż taka zła. Dobra, najpierw wpisałam sobie wszystkie moje koniki, jest ich piętnaście, jak się okazuje. Nie wiedziałam o tym. Sporo nawet. No i kręcimy! Co wyjdzie, co wyjdzie? Quarter! No dobra, w sumie jestem zadowolona z tego wyboru. Jedyne, czego nie chciałam, to magiczny ten taki, jak on miał. Ten o, to, tu, tu. No, tak, dokładnie ten. I w sumie startowca tak też nie za bardzo, ale no, kwarterek bardzo spoko wybór. Lecimy teraz dalej. Dobra, to teraz losujemy kolor, w jakim będę miała zrobić postać. Mam nadzieję, że tutaj koło fortuny się wyłoży, bo jak na razie jest kurczę lepsze ode mnie, no. Konkurencję mam. Losujemy, losujemy. Różowy. A, czy my mamy coś różowego? O matko. No to ja może wrócę do was, jak coś wybiorę. No dobra, powiedzmy może coś takiego. Ja nie za bardzo umiem, naprawdę. Chyba w następnym filmiku, jak ten dobrze wejdzie, to zrobimy tak, że podam konkretne rzeczy do koła fortuny, wylosuję konkretne rzeczy, bo tutaj i tak mam za dużą inwencję twórczą jak na mnie. Dobra. Mm. Kolor w sumie chyba nawet ok, tylko teraz, żeby pasował kolor zestawu konia. Chociaż do różowego wszystko pasuje, no ale kręcimy. Co to będzie, co to będzie?
Niebieski. Mhm, okej. No dobra, mówiłam, że wszystko będzie pasować, nie? No to robimy. No, powiem wam, że nie jest aż tak źle chyba. Tylko poczekajcie, bo te buty mi tutaj strasznie nie pasują. Dobra, te chociaż wyglądają trochę gorzej, to chyba lepiej się komponują, jeżeli chodzi, że to ma być styl westernowy, nie? I jeszcze zmienimy czapkę, bo to jest zestaw z tym siodłem i ołowiem i torbą chyba też, więc lepiej będzie to wyglądać. I no, tak to wygląda. Hmm, no, no, no. Wiem jeszcze, co zrobimy. Pójdziemy, wylosujemy fryzurkę i makijaż. To też jest ważna część przecież ubioru. No dobra. Oki mamy i kręcimy. Jak wylosuję zielone, to koło fortuny jest totalnie skończone. Nie no, serio. Serio? Jednak nie jestem najgorsza w outfity. Dziękuję ci, Boże, dziękuję. Yy, Okej, teraz fryzurki. No co ja gadam, miałam na myśli make-up i losujemy. Teraz tylko nie wylosuję wampirzy i już jestem wygrana. Nie no, naprawdę. Nie? A było tak dobrze, no. No to, to... A jeszcze wam nie mówiłam, że e, strój, który mi wybierze, będę chodziła przez kolejny miesiąc i nagrywała dla was z nim filmiki, więc... Y... Powodzenia! Radzę oglądać z zamkniętymi oczami. No cudownie, jest pięknie. Oczywiście, że koło fortuny lepsze ode mnie, prawda? Dobra, teraz musimy wylosować miejsce, w którym zrobimy zdjęcie na miniaturkę.
A baby is born, crying out for attention. Enjoy yourself, take only what you need from it.